Blessed are you, all you who are poor in spirit,
Błogosławieni jesteście, powiada. Błogosławieni ubodzy w duchu,
gentle and merciful,
cisi i miłosierni, którzy się smucą,
you who mourn, who care for what is right,
którzy pragną i łakną sprawiedliwości, czystego serca,
who are pure in heart,
pokój czyniący,
you who make peace,
prześladowani.
you who are persecuted, blessed are you.
Błogosławieni jesteście.
But the words of Jesus may seem strange.
Słowa Jezusa mogą wydawać się dziwne.
It is strange that Jesus exalts those whom the world generally regards as weak.
To dziwne, że Jezus wywyższa tych, których świat generalnie uważa za ułomnych.
He says to them, blessed are you who seem to be losers,
Powiada im: błogosławieni jesteście, gdy zdajecie się przegrywać, gdyż jesteście prawdziwymi zwycięzcami.
because you are the true winners. You are the true winners.
Wasze jest Królestwo Niebieskie.
The kingdom of heaven is yours.
Słowa wypowiedziane przez tego, który jest cichy i pokornego serca,
Spoken by King, who is gentle and humble in heart.
zdają się być wezwaniem do gruntownego i trwałego nawrócenia ducha, do wielkiej przemiany serca.
These words present a challenge which demands a deep and abiding metanoia of the Spirit, a great change of heart. You young people, you will understand
Wy młodzi zrozumiecie, jak bardzo potrzeba takiej przemiany serca,
why this change of heart is necessary. Because you are aware of another voice within you and all around you, a contradictory voice.
ponieważ jesteście świadomi istnienia innego głosu wewnątrz was i wokół was, głosu sprzeciwu.
It is a voice which says, blessed are the proud and the violent, those who prosper at any cost,
Jest to głos, który powiada: błogosławieni pyszni i gwałtowni,
those who are unscrupulous, pitiless, devious,
którzy prosperują za wszelką cenę, którzy nie mają skrupułów,
who make war not peace,
pozbawieni miłosierdzia, niepokorni, wprowadzający niepokój, lecz wojnę,
and persecute those who stand in their way. And this voice seems to make sense in a world where the violent often triumph and the devious seem to succeed.
depczący tych, którzy stoją na drodze. Taki głos zdaje się mieć sens w świecie, w którym zaborcy często triumfują, a niepokorni odnoszą sukces.
Yes, says the voice of evil, they are the ones who win.
Tak, podpowiada głos zła.
Happy are they.
Ci zwyciężają.
Jesus offers very different message.
Błogosławieni ci.
Not far from this very place, Jesus called his first disciples, as he calls you now.
Jezus głosi orędzie całkiem odmienne. Niedaleko stąd powołał swoich pierwszych uczniów, tak samo jak powołuje was.
His call has always demanded a choice between the two voices competing for your heart, even now on this hill.
Jego wezwanie zawsze zakłada wybór pomiędzy dwoma głosami rywalizującymi o wasze serce. Nawet teraz, tu na tym wzgórzu, wybór pomiędzy dobrem i złem, pomiędzy życiem i śmiercią.
Choice between good and evil, between life and death. Which voice will the young children of the 21st century choose to follow?
Za którym głosem będzie postępować młodzież XXI wieku?
To put your faith in Jesus
Oprzeć swoją wiarę na Jezusie oznacza wybrać zawierzenie temu, co On głosi, niezależnie od tego, że może wydawać się dziwne,
means choosing to believe what he says, no matter how strange it may seem,
a nie temu, co podpowiada zło,
and choosing to reject the claims of evil, no matter how sensible or attractive they may seem.
jakkolwiek atrakcyjne by się wydawało.
You hear his voice here,
Słuchajcie Jego głosu na tym wzgórzu
and you believe what he said.
i wierzcie w to, co mówi.
But like the first disciples of the Sea of Galilee,
Jednak tak jak pierwsi uczniowie na jeziorze Galilejskim, musicie pozostawić wasze łodzie i wasze sieci.
you must leave your boat, net, line, and that is never easy,
A to nigdy nie jest łatwe.
especially when you face an uncertain future and are tempted to lose faith in your Christian heritage.
Zwłaszcza gdy trzeba przeciwstawić się niepewnej przyszłości, gdy się jest kuszonym, aby utracić wiarę w swoje chrześcijańskie dziedzictwo.
To be good Christians may seem beyond your strength in today's world. But Jesus does not stand by leave you alone to face the challenge.
Być dobrym chrześcijaninem może zdawać się być ponad wasze siły we współczesnym świecie.
He is always with you to transform your weakness into strength.
Jednakże Jezus nie przestaje spoglądać i nie pozostawia was samych wobec tych przeciwności. On zawsze jest z wami, by przemieniać waszą ułomność w siłę.
Trust him when he says, my grace is enough for you, for my power is made perfect in
Wierzcie Mu, gdy powiada: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali.